Właściwie trochę to jest taką, nazwijmy, jednostką badawczą. To znaczy specjaliści i ich zdanie, dobrze mieć takich ludzi ze sobą, no ale nie ma ludzi nieomylnych niestety. Nie ma bezwzględnych specjalistów i uważam, że jeżeli te szerokie koła weryfikują zdanie specjalisty i w tych szerokich kołach większość mówi, że nie wiem, konkretny sposób na przykład nie działa, no to jest to trochę taki aparat, który weryfikuje też wartość danego specjalisty. No jednak trzeba ileś razy potwierdzić się to, że zna się na rzeczy właśnie tym zdaniem szerokiego koła. Ja widzę w tym taką wartość.
Ja mam odwagę stanąć w poprzek myśli Sokratesa, między innymi dlatego, że Arystoteles prezentuje inne podejście. Z grubsza to, co Arystoteles prezentuje, to